It's interesting to understand where we are.
Interesujące jest, aby zrozumieć, gdzie się znajdujemy.
Like, for example, if someone don't know who he is and where he is, but we can say that he's crazy.
Na przykład jak ktoś nie wie, kim jest i gdzie jest, mówi się, że jest szalony.
Will you agree?
Czy zgodzimy się?
If someone don't know who he is and where he is, he is loco.
Jeżeli ktoś nie wie, kim jest, gdzie jest, jest szalony.
Isn't it?
Czyż nie?
It's correct?
Prawda?
<laughs> She thinks a tricky question.
<laughs> Wydaje jej się, że to jest takie podchwytliwe pytanie.
<laughs> Yes.
Tak.
You say who you are, I don't know.
Mówisz, kim jesteś? Nie wiem.
Where you are, I don't know.
Gdzie jesteś? Nie wiem.
Where you come from, I don't know.
Skąd pochodzisz? Nie wiem.
Where you going, I don't know.
Gdzie idziesz? Nie wiem.
This is called crazy,
To się nazywa szaleństwo.
isn't it?
Czyż nie?
Or loco.
Lub loko.
Loco means dislocated,
Loko oznacza źle umieszczony.
out of place.
Bez swojego miejsca.
Loco means planets.
Loko oznacza planeta.
Loco means location,
Loko oznacza również lokacja.
where you are.
Gdzie jesteś?
If you don't know where you are, you are loco.
Jeśli nie wiesz, gdzie jesteś, jesteś loko.
Don't know who you are.
Nie wiesz, kim jesteś.
So if I ask anybody of you who you are, and you give me the answer, I am Miroslav Jai Gurudev,
Jeżeli zapytam kogoś z was, kim jesteście i dacie mi odpowiedź, jestem Mirosław, czy
I am from Poland,
jestem z Polski,
and I am male or female,
jestem mężczyzną czy kobietą,
you are just giving me the description of the car.
dajesz mi tylko opis pojazdu, samochodu.
You are not giving me the description of you.
Nie dajesz mi opisu siebie samego.
You are just talking about your body.
Mówisz o swoim ciele, czyż nie?
Isn't it? It's correct?
Prawda?
Because this is skin
Ponieważ ta skóra, składająca się z żywiołów,
with elements, with eyes, with a heart.
oczu, serca,
But it's like a car who has a carburetor and has lights,
jest jak samochód, który ma swój rozrusznik światła,
has oil running
benzyna w nim, olej wszędzie przelewa się.
through everywhere. So it's a car.
To jest samochód.
So this body is also a car.
I to ciało również jest jak samochód.
So if you think that you are young, 24 years old, green eyes, or born in Zielona Góra, that's just the car. That's not you.
Tak więc jeżeli myślisz, że masz 24 lata, masz zielone oczy, urodziłeś się, czy urodziłaś się w Zielonej Górze, to jest twój pojazd, to nie jesteś ty.
That's not the person.
To nie jest osoba.
You're just saying, I'm Volkswagen, I'm this, or I am Fiat.
To tak jakbyś mówił, że jestem Volkswagenem, Fiatem czy czymkolwiek.
I'm just a car.
Jestem tylko samochodem.
So that's not real.
To nie jest rzeczywiste.
So the Vedas give a description, clear description of who we are.
Wedy dają jasny opis tego, kim jesteśmy.
Who we are is very simple.
Kim jesteśmy jest bardzo proste.
We have to analyze.
Musimy przeanalizować.
I am this body.
Jestem tym ciałem.
This body has changed.
To ciało się zmieniło.
Like Prabhu just drinking water.
Tak jak ten pan napił się właśnie wody.
So he will drink maybe two of these big bottles.
Więc wypije może 2/3 z tej butelki.
And is putting a new body inside.
Czyli umieszcza w sobie nowe ciało.
And will take food.
Zje jedzenie, tworzy komórki,
They will create these cells. Is breathing new air.
oddycha nowym powietrzem, wyrzuca stare powietrze.
And is throwing other air. So these elements are coming in and out.
Te żywioły wchodzą i opuszczają nas.
So these cells are constantly changing.
Więc te komórki cały czas się zmieniają.
But there's someone inside who has not changed.
Ale jest ktoś wewnątrz, kto się nie zmienia.
He remembers his first communion.
On pamięta swoją pierwszą komunię.
But all the cells that were there, they are not here now.
Ale wszystkie komórki, które tam były wtedy, ich już nie ma.
So he has a new body.
Więc ma nowe ciało,
But something is permanent. It has perceived these changes.
ale jest coś wiecznego, co zmieniło, co wprowadza te zmiany.
So I am not this water, I am not this skin, I am not this hair. This is just the body.
Więc nie jestem tą wodą, włosami, tą zmianą, nie jestem tym ciałem.
So what I am?
Więc kim jestem?
Then we keep analyzing.
I będziemy analizować, co jeszcze mamy.
What else we have? We have an ego.
Mamy ego.
But the ego also can change.
Ego może się zmienić.
We can think, oh, I am a very good football player.
Możemy pomyśleć, jestem doskonałym piłkarzem,
But at 50, you will not.
ale w wieku 50 lat już nie będziesz.
So this ego has to change.
Więc to ego musi się zmienić.
Like someone can think, I'm very strong now.
Jestem bardzo silny teraz, ale z czasem to się zmieni.
But with time, have to change. So this ego has to change.
I to ego musi się zmienić.
Someone can think I am a big professor.
Ktoś może myśleć, jestem wielkim profesorem.
But someone else can show him that whatever he was learning was not good.
Mogę udowodnić każdemu innemu, że to, czego się uczą, nie jest dobre.
It's like people who used to think that the theory of evolution is real.
Tak jak ludzie, którzy myśleli, że teoria ewolucji jest rzeczywista.
Many others are proving that it's not.
Wielu innych udowadnia, że nie jest.
So whatever degree he got in evolution is useless now.
Jakikolwiek zdobył stopień naukowy w tej teorii ewolucji, on już jest bezużyteczny.
So his ego has to change.
Więc jego ego musiało się zmienić.
Whatever he learned, now he's ignorant again.
Cokolwiek się nauczył, teraz znowu jest w ignorancji.
Someone can say, I'm a capitalist.
Ktoś może powiedzieć, jestem kapitalistą.
I am a socialist.
Jestem socjalistą.
How many socialists are now capitalists?
Jak wielu socjalistów jest teraz kapitalistami?
So ego has changed.
Ego się zmieniło.
Is correct?
Prawda?
So I'm not the ego,
Więc nie jestem ego,
because ego changes.
gdyż ego się zmienia.
I have observed, I have been thinking that I am all this,
Zauważyłem, że wydawało mi się, iż jestem wszystkimi tymi, ale nie jestem.
but I am not. So someone keeps observing. The same is with intelligence.
I jeżeli ktoś będzie to obserwował, podobnie z inteligencją.
We have certain intelligence, then changes.
Mamy pewną inteligencję, która się zmienia, pojmujemy więcej.
We comprehend more. So this is also changing.
Ona również się zmienia.
And eventually, the mind, they always think something and constantly changes.
I ostatecznie umysł, który zawsze o czymś mówi, cały czas się zmienia.
So these three things are moving.
Te trzy rzeczy się przemieszczają.
Mind, intelligence, and ego.
Umysł, inteligencja, ego.
So because they also change, they also material. There's not me.
I ponieważ one cały czas się zmieniają, również są materialne i nie są mną.
So the Veda said, we are the soul, the part that exists.
I Weda mówi, jesteśmy duszą, częścią, która istnieje, jesteśmy świadomością.
We are the consciousness. So that's who we are.
I to jest to, kim jesteśmy.
I am existence.
Istnieję.
I want pleasure, constant pleasure.
Pragnę cały czas przyjemności.
Why? Because the soul is full of pleasure.
Dlatego, że dusza jest pełna przyjemności.
The soul is eternal.
Dusza jest wieczna.
So that's why we don't want to die.
Dlatego nie chcemy umrzeć.
And the soul is full of knowledge.
I dusza jest pełna wiedzy.
That's why constantly we want to learn more.
Dlatego cały czas chcemy się uczyć więcej.
So eternality,
Tak więc wieczność,
constant pleasure,
cały czas przyjemność i wiedza, to jest to, czym jestem.
and knowledge, that's what I am. And I should be fully aware of this tree.
I powinien być zupełnie świadomy tego.
So the soul is that.
Tym jest dusza.
Sat, Chit, and Ananda.
Sat, Chit i Ananda.
Eternally aware and happy.
Wiecznie świadomy, szczęśliwy.
So why I'm not eternal?
Więc dlaczego nie jestem wieczny?
Why I'm not aware?
Dlaczego nie jestem świadomy?
And why I'm unhappy?
I dlaczego jestem nieszczęśliwy?
Because I'm inside this material energy.
Gdyż jestem wewnątrz tej materialnej energii.
So the Veda said that Mahavishnu, or God,
Tak więc Weda mówi, że Mahavishnu, Bóg,
lives in the spiritual world
mieszka w świecie duchowym,
in multifarious forms.
w swoich nieskończonej ilości postaci.
God is unlimited,
Bóg jest nieograniczony.
so has unlimited forms.
Ma nieograniczone postacie.
Like, what is your name?
Jak masz na imię?
How many forms you have?
Ile postaci już miałeś?
Me too.
Ja również.
We cannot be in two places at the same time.
Nie potrafimy być w dwóch miejscach w tym samym czasie.
We are limited to this form.
Jesteśmy ograniczeni do tej postaci.
But if God is unlimited,
Jeżeli Bóg jest nieograniczony w swoich nieograniczonych postaciach
He is unlimited forms in all of the same quality as the first one.
i ma takie same cechy jak w swojej pierwszej postaci,
So he lives in the spiritual world
więc mieszka w świecie duchowym
as the king of every planet.
jako król każdej planety.
And there, even in every planet, he can expand as many times as he wants.
I tam w każdej planecie może się rozszerzyć na tyle części, na ile chce.
This is the free world.
I to jest wolny świat.
It's not Europe.
To nie jest Europa.
They call it Europa the free world.
Nazywają to Europa wolnym światem.
But it's not true, because we are not free to do whatever we want.
Ale to nie jest prawdą. Gdyż nie jesteśmy wolni, żeby robić wszystko to, czego chcemy.
If I said I want to remain always young,
Jeżeli chcę powiedzieć, chcę być wiecznie młody, nie mogę tego zrobić, więc nie jestem wolny.
I cannot do it. So I'm not free. So the free world is outside the material creation.
Tak więc wolny świat jest ponad materialnym stworzeniem.
Outside of this material creation is eternally full of knowledge and bliss.
Ponad tym materialnym światem jest rzeczywistość, która jest wiecznie pełna szczęścia i wiedzy.
We are looking for this tree,
Szukamy tych trzech,
but we are looking inside this material creation.
ale szukamy wewnątrz materialnego wszechświata.
And the material creation is temporary,
I materialny świat jest tymczasowy, pełen ignorancji
it's full of ignorance, and at the same time, there is no happiness.
i jednocześnie nie ma tu szczęścia.
This is the nature of this material energy.
Taka jest natura materialnej energii.
It's like this cloth exists, but you cannot really get as much pleasure as you want from this cloth.
Jak ten materiał istnieje, ale nie możesz osiągnąć tak wiele przyjemności, jak chcesz z takiego materiału.
So you can change dresses and cloth,
Możesz zmienić ubrania i materiał,
and you can see yourself in the mirror
obejrzeć się w lustrze,
and use some plastic glasses
użyć jakichś plastikowych okularów,
and look yourself in the mirror,
oglądać się w lustrze.
and you can wear the hair this way, that way,
Możesz ułożyć włosy w tą stronę, w tamtą stronę,
but you will not get complete happiness.
ale nie uzyskasz całkowitego szczęścia.
Whatever you have here, this plastic, anything, this earth, this air, cannot provide you with the kind of happiness that you want.
Cokolwiek będziesz miał tutaj, ten plastik, czy to cokolwiek, tą ziemię, powietrze, nie jest w stanie zapewnić ci takiego szczęścia, którego chcesz.
Because it's material.
Gdyż jest materialne.
And because it's material, it's constantly changing.
Ponieważ jest materialne, cały czas się zmienia.
Never stays the same.
Nigdy nie zostaje takie samo.
If your body is young now, will not be in a little bit.
Jeżeli twoje ciało jest młode teraz, ono niedługo takie nie będzie.
If you are awake now, you will not be in a little bit.
Jeżeli if you are awake?
Awake.
Jeżeli jesteś świadomy, rozbudzony teraz,
If you are peaceful now, later on you will be hungry, you will sleepy.
jeżeli jesteś spokojny teraz, to pamiętaj, że później będziesz zmęczony, głodny, roztargniony.
It's just never perfect. So the Vedas describe the spiritual world as unlimited
Wedy opisują świat duchowy jako nieograniczony,
and the material world as just a one small cloud in a cloudless sky.
a świat materialny jako maleńką chmurę na bezchmurnym niebie.
So this material energy, I'm representing this here, here,
Więc ta materialna energia reprezentuje to tutaj,
creates the same
stwarza ten sam,
in an illusion way.
to wszystko to samo w formie iluzji.
Just like if you have a real tree here,
Tak jak masz prawdziwe drzewo tu.
this tree will have form,
Ono będzie miało postać,
but it will have a reflection in the water
ale również będzie miało swoje odbicie w wodzie,
that is not real.
które nie jest autentyczne.
You can eat the fruits of this tree,
Możesz jeść owoce z tego drzewa,
but you cannot taste the fruits of this one,
ale nie możesz skosztować owoców z tamtego,
because this one is just a reflection.
gdyż jest ono tylko odbiciem.
So the same, these planets inside this material world
I podobnie ta planeta wewnątrz materialnego świata
and all the nature that shows us,
i cała natura, którą nam pokazuje,
it's just a reflection of what exists in the spiritual world.
jest po prostu odbiciem tego, co istnieje w świecie duchowym.
So because it's just a reflection, you cannot get pleasure out of it.
Ponieważ jest to tylko odbicie lustrzane, nie można z niego wyciągnąć przyjemności.
It's like trying to eat the fruits of the reflection.
Tak jak próba jedzenia owocu z odbicia drzewa w wodzie.
It looks nice, but it's not real.
Wygląda dobrze, ale nie jest rzeczywiste.
It's like this body looks okay,
Tak jak to ciało wygląda dobrze,
but it's not really okay.
ale nie jest naprawdę dobre.
If I will be able to take my skin off right now,
Mógłbym teraz ściągnąć swoją skórę,
you will run out of this tent.
ucieklibyście z tego namiotu.
The organs will start falling off.
Wszystkie organy zaczęłyby się rozpadać.
These eyes will
Oczy by wypadły,
the brain will just
mózg by wypłynął.
So it's holding on in this little paper
Więc ono trzyma się za pomocą tej cienkiej warstwy papieru.
like a Like a paper that holds a treasure. Like when you want to give a kieszonkę, a gift.
Tak jak kiedy chcesz dać komuś prezent,
When you have a present, you involve it really nicely.
możesz go zawinąć bardzo ładnie.
So this skin is like that.
I ta skóra jest właśnie taka.
The skin make us look that this is nice.
Sprawia, że wydaje nam się, że to wygląda ładnie.
But inside this, apart from the skin, it's just, a made-up body.
Ale wewnątrz znajduje się tylko ciało.
It's not made out of light.
Ono nie jest zrobione ze światła.
It's made out of dimensional things.
Jest ono zrobione z innych rzeczy.
Even though it works very nicely,
Mimo to, iż działa bardzo dobrze, ale nie jest rzeczywiste.
but it's not real. Just like a robot, that is made out of the image of the person.
Tak jak robot, który zrobiony jest na wzór osoby.
Or like a puppet that looks like the person.
Lub jak lalka. Wygląda jak osoba.
But the moment that the person leaves it aside, it's just dead.
Ale w momencie, kiedy ten lalkarz zostawia ją, ona jest po prostu martwa.
So the moment of the soul leaves this body, this body falls apart.
Więc moment, kiedy dusza opuszcza to ciało, to ciało rozpada się.
And the elements go back.
I żywioły rozchodzą się.
So it's not real.
Więc nie jest rzeczywiste.